Siema, pokażę wam, jak dzisiaj puścić przewód do tempomatu. Zdejmuję wycieraczki, całe to pod szybie. Wyjmujemy gumę. Wycieraczki albo ściągaczem, albo po prostu nakrętkę odkręcacie delikatnie, żeby przykryła śrubę i uderzacie młotkiem, aż pójdzie. Później ruszacie ramieniem do góry, do dołu i samo wychodzi. Dobra, lecę dalej, trzeba teraz wyjąć ten kawałek plastiku. Dobra, mamy, udało się. Teraz się bierzemy za to. To jest taka klapka plastikowa, wyjmujemy ten mechanizm wycieraczek. Niestety trzeba to zdemontować. Mamy raz, dwa i trzy. Ja się bałem na początku, że trzeba sterownik silnika tam wyjmować. Na szczęście nic nie trzeba ruszać, tylko stąd wyciągamy. Trzeba dołożyć przewód i puścić przewodzik. Widzimy się, mam nadzieję, za jakieś pół godziny, bo to trochę zajmie. I taki diabeł straszny, jak go malują. I ostatnie trzy śruby i będziemy już u celu. Dobra, jesteśmy, udało się. Mamy to dziadostwo. No to teraz się wpinamy w tą niebieską kostkę. Bodajże czwarty pin, nie jestem pewny i chcę was okłamać. Później wam powiem, na razie. Dobra, udało się. Wyciągnięty. Jest prosty sposób, ja to biorę zszywki i musimy tutaj są takie mniejsze otworki wokół odpowiednich pinów. Wkładamy w te mniejsze otworki. Trzeba pokazać. O tu wkładamy tego zszywkę i ten otworek do dołu. Przekręcamy je, kombinujemy, aż wyjdzie przewód. Dobra, teraz tutaj po prostu w miejscu, gdzie był zarobiony przewód, przelutuję inny i wezmę o ten termokurczką. No i to już jest najtrudniejsza chyba robota z całej tej pracy. Dobra, udało się przelutować. Już jest zrobione. Przewodzik sobie puszczamy tutaj. Tam widać nawet kabel od subwoofera, co idzie. I on nam wyjdzie elegancko pod nogami. Ja myślałem, że będą się opuszczać tędy, tędy z akumulatorem. Na szczęście nie. Na szczęście się udało. No tutaj już jest przewodzik. Tu nam wyszedł. Nawet go za długiego trochę wziąłem, zrobiłem. Jest bajka, udało się.
Dobra, ja to składam i zaraz wam pokazuję, jak dalej to robimy. Dobra, jeśli dobrnęliście do tego momentu, to możecie sobie pogratulować, bo to już jest większość roboty. Podszybie założone. Pamiętajcie, żeby to dobrze zatrzasnąć, bo tak będzie wam się dostawała woda. U mnie ładnie wszystko siadło, trzeba się trochę no, to jest kurwa najgorsze, bo trzeba się pogimnastykować, żeby to wyjąć, wsadzić. To wszystko musi być równo z szybą. Tam lekko wystaje, tam z milimetr. O, tu jeszcze włazi. Bo inaczej będzie wam się woda dostawać i będzie wam kurwa gniło i całe podszybie pod tym. Tam się woda i tak dostaje, ale nie w takich ilościach. Drugie tu macie tego sterownik silnika, tak? Bo stąd puszczacie, tu idą przewody, z której wiązki bierzemy w końcu do tempomatu. Dobra, to lecimy dalej, jest tylko ramiona wycieraczki przykręcę, tego już nie będę wam pokazywał. I jak w moduł wpinamy tam wtyczkę. Tak jak mówiłem, tutaj wpinamy do pinu czwartego, tam będzie do pinu 13. Dobra, jesteśmy już w środku. Teraz tak, wyciągamy tutaj element, co jest przy zegarach, kładziemy na zegarach, bierzemy obudowę, ciągniemy do góry, wyjmujemy całość i mamy. Mamy teraz ładny dostęp. Bierzemy tak, przekręcamy sobie kierownicę i mamy jedną śrubę i drugą śrubę. I tu będzie jeszcze jedna gdzieś, coś takiego. O tu. W tym miejscu. Podkręcamy tą łapkę i nam całość wychodzi. I teraz tak, bierzemy sobie telefon, dokładziemy od góry, czy tam latarkę, cokolwiek, żeby sobie podświetlić. I z tej wtyczki wyciągamy oto, on jest tutaj wsunięty, tylko teraz nie mogę, teraz tego nie wsadzę, bo jest wtyczka wyjęta. To jest wsunięte, więc odciągamy to śrubokrętem do góry i tutaj ten pin. Bo tu jest jeszcze taka zapadka, dodatkowe zabezpieczenie. No i dobra, już mamy wtyczkę wyjętą. Teraz wystarczy sprawdzić. A, tutaj jest zapadka. Bierzemy zapadkę i w całość wychodzi. Tak. Tu jest taka zapadka, bierzemy. I cała wtyczka powinna wyjść. Tak jak mówiłem, wystarczyło tam wziąć tą zapadkę i ona wychodzi, tylko ja pchałem za te przewody, a one są osobno. Trzeba za te przewody złapać. I tu będziemy mieć ponumerowane te piny. Gdzie to jest?
Tu jest, widzę, dziesiątka, piętnastka. Tu jest jedynka, dziewiątka, dziesiątka, osiemnastka. Dobra. I tu wkładamy do pinu 13. Czyli tak, 10, 11, 12, 13. O, w tym miejscu, między to pomarańczowe. Dobra. Dobra, mamy. Tu jest termokurczka. Tu wchodzi pin. I tak to wygląda. Kabelek zaraz złapię taśmą. A tamto nie patrzcie, bo są kable od subwoofera, tam kurwa trochę pierdolnik, ale dobra. I teraz banalnie prosta sprawa. W ten sposób wpychamy. Tam się zapadka zapada. Jest wtyczka zrobiona. Wkładamy do modułu. Składamy i programujemy. No i udało się. Tylko ja musiałem robić to na nie wiem czemu zgaszonym silniku. Wziąłem na zapłon, poszło bez problemu. I wyłączony. Kurwa, w końcu tempomat jest. Zaraz wam pokażę, jak to dokładnie zakodować. Bo to też nie jest takie hop siup, jak mi się mogło wydawać. Dobra.
Mamy VCDS-a. Tylko ja nie wiem, czemu kazali jakoś palić samochód, kręcić kołami, czy chuj wie co. A u mnie to bez żadnego, wręcz przeciwnie, chciało pójść na zapalonym silniku, a kurwa na zapłonie poszło. Więc teraz pokazuję. Włączamy kodowanie.
Mamy ramkę.
I tak. Nas interesuje ta dwójka.
A nie, to jest od kierownicy.
To jest, czy kierownica jest z multifunkcją. Ja sobie też dokładałem multifunkcję. Ale to pełno filmików na internecie, bo tego poradnika nie ma. I tą dwójkę bodajże trzeba zmienić o tą chyba.
Czy nie? Tak. Tu musi być
dwójka. Czy możecie mieć 0, 0, 0, 0, 0 i tu musi być 2, 2.
Jak zakładacie
właśnie tempomat. Chyba że macie, mówię jeszcze multi, to musi być tak jak u mnie 0, 0, 0, 2, 0, 2, 2, 2. A jak macie jeszcze FIS, to 0, 0, 0, 4. Tak dobrze mówię? Tak, 4, 0, 2, 2.
Dobra, i to wtedy klikamy
wykonaj. U mnie to już jest zrobione, ale i tak można. Kodowanie przyjęte, bardzo mnie to cieszy. Koniec odczytu, powrót.
I teraz wchodzimy tak
w silnik.
Kodowanie. I tu nam od razu pokaże. O, jest 11463 Cruise Control System. Czyli to jest aktywacja właśnie tempomatu. I wpisujemy to 11463. Ja już nie chcę tego brać, żeby mi się zaraz coś nie popieprzyło. Bo nie wiadomo, jak to jest. Klikamy wykonaj i jest zakodowany. Tylko mówię, musicie sobie zobaczyć, bo u mnie to poszło na zapłonie, nie na zapalonym silniku. A na internecie każą, żeby było niby na zapalonym silniku. I to jest tyle z kodowania. Potem powinno wam wszystko ładnie już ruszyć. Ja już wam nagrałem wcześniej, że działa. Manetka tempomatu. Może takie objaśnienie, jak jej używać. Jak jest odepchnięta do tyłu, to jest wyłączona. Teraz włączamy, klikamy set i podnosimy do góry. I wtedy ustawiamy prędkość, zwiększamy. A tak jak ciągniemy do siebie, to się ustawia prędkość, z jaką obecnie jedziemy. Do dołu zmniejszamy prędkość. No i wyłączamy, jak nam niepotrzebna. No i to tyle. A tutaj sobie, czy będziecie widzieć, wyciąłem trochę, to brzydko wygląda. Ale to i tak będzie ta obudowa zmieniona, bo ona jest pęknięta tutaj na śrubkach. Nie wiem, czy widzieliście pewnie. O. No i to tyle. Mam nadzieję, że komuś pomogłem tym poradnikiem. A, jeszcze wam jedną rzecz później dogram.
Dobra, taka teraz dogrywka dla was. Te same konektory, co w module, są na przykład w poduszce powietrznej, w wiązce od drzwi, to jest wiązka od pasażera. Praktycznie wszędzie są te same konektory. Tylko pin musi być taki kwadratowy, niepodłużny, prostokątny. Jak chcecie na przykład wziąć wiązkę właśnie od kierowcy, z drzwi, to podważamy takiego klipsa, tu nam schodzi. I tu mamy już na samym wierzchu są piny do konektorów, znaczy nie piny, tylko te blokadki. Ruszamy i nam przewód wychodzi. Mamy przewód na wierzchu. I taki konektor wejdzie nam tam w moduł. Tą blaszkę trzeba później tam podgiąć, żeby się zatrzasnęła. O. No i jest gotowy przewód, żeby tam włożyć do modułu. I nagrałem, jak wyjąć ten dokładnie z niebieskiej kostki przy silniku. Załóżmy, że to jest ta kostka niebieska. Wyciągamy, tam jest taki też, taki fioletowy cyngiel, trzeba to złapać. Wyciągamy. Tak jak mówiłem, bierzemy sobie zszywkę. Tylko tam trzeba wziąć dwie oczywiście. Na przykład tam chcę, tak jak załóżmy, że ja chcę ten biało-czarny przewód, to jest akurat różowy jakiś. To sobie patrzę, czy na pewno to jest ten. To będzie
Ten wkładamy i mamy go na wierzchu. Mówię, i taki konektor właśnie wchodzi tam do modułu, więc do modułu pod kierownicą. To na pewno będziecie mieć przewód od modułu do silnika, bo to ten przewód, co musimy go puścić, to jest do sterowania pedału gazem. Bo moduł pod kierownicą wtedy jakby daje wartości do silnika, ile gazu ma dać, żeby właśnie tempomat działał. Po 2006 praktycznie w każdym A3 8P było, A3 8P każdy był wyposażony w ten przewód, bo to był już w standardzie, to znaczy nie w standardzie, tylko tam jakoś tam się, inaczej to było wyposażone. Niestety przed 2006 było to różnie. Mój kolega, który ma samochód z trzeciego roku, miał ten przewód, nie musiał oddawać, a ja musiałem. Ale to jest, jak się ktoś naprawdę spręży, to pół godziny do godziny. Mi to zajęło godzinę, chyba 10 minut, bo jeszcze przewodu szukałem takiego na długo, żeby mi tam starczył. Ale on też tam za długi nie jest, metr spokojnie wystarczy. Metr przewodu. I tak sobie bierzemy tutaj, ucinamy, lutujemy dłuższy przewód. No i idzie do modułu do silnika. No i do modułu silnika sobie lutujemy. Tam jak ktoś chce, to nie musi wyciągać tego pinu, ale ja już tak wolałem zrobić, żeby było pewnie. Jak coś, to możecie sobie zeskrobać przecież izolację i wlutować się tutaj, ale to indywidualna sprawa. Moim zdaniem tak jak ja zrobiłem jest lepiej, no ale to jak kto uważa. Do modułu silnika trochę zjebałem, bo nie miałem takich odpowiednich termokurczek, ale jakoś to się trzyma. Dobra, no ja życzę wam powodzenia, tam drutujcie swoje A3, znaczy drutujcie, no doposażajcie tam. Moim zdaniem to jest naprawdę zajebista sprawa i no, będę go często teraz używał na pewno. Częściej jak go nie było <laughs> na pewno. Dobra, powodzenia no i na razie.